W tym krótkim demo chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób możecie przeprowadzić segmentację zapasów A B C X Y Z z użyciem narzędzia Alteryx. To, co widzicie na ekranie, to gotowy przepływ, który zbudujemy wspólnie krok po kroku. Tworzę nowy arkusz. Zabawę z Alteryx zaczynamy od podpięcia się do danych, więc przeciągam na moją kanwę Input Tool. To narzędzie pozwala mi się podłączyć do różnych formatów danych. Podepniemy się do pliku Excel i mój plik zawiera dwa arkusze. Arkusz z historią sprzedaży i arkusz z prognozą. Na początek wepniemy się do historii sprzedaży. Zobaczmy, jak wygląda nasz plik. Nasz plik składa się z kolumny, która zawiera kod produktu oraz dziesięć kolumn z historią sprzedaży miesiąc po miesiącu. Drugi arkusz zawiera prognozę również po produkcie i wartość prognozowanej sprzedaży do końca roku przyszłego. Jak widać, tabela czy dane są zaprezentowane w formie tabeli przestawnej, więc będziemy musieli dokonać transpozycji tych kolumn, aby uzyskać format tabeli płaskiej. Zanim to zrobimy, to oczywiście dołączymy kolejny arkusz, dlatego że będziemy chcieli połączyć wykonanie z prognozą. Jak widać, tutaj możemy wybrać ostatnie pliki. Wybieram arkusz z prognozą. Alteryx pokazuje mi podgląd próbki stu rekordów. Widzimy, że wszystkie kolumny zostały wciągnięte, no plus dodatkowo dwie puste kolumny, które w dalszych etapach będziemy usuwać. Musimy dokonać połączenia tych dwóch zestawów danych. Wykorzystamy do tego narzędzie, które nazywa się Join Tool. Join Tool pozwoli nam połączyć te dwa zestawy danych według pól kluczy. Tymi wspólnymi mianownikami będzie pole Product Code, które występuje zarówno w jednej, jak i w drugiej tabeli. Na tym etapie Join Tool pozwala mi ukryć kolumny, które mogą się powielać, lub kolumny, które uznam za zbędne, tak jak kolumny F szesnaście i F siedemnaście. Puszczam przepływ.
Sprawdzam wynik mojego połączenia. Widzę, że wszystkie rekordy zostały złączone, więc mogę przejść do kolejnego kroku, jakim będzie transpozycja. Alteryx pokazuje mi podgląd wyniku ostatniej operacji. Widzę, że wartość miesięcznej sprzedaży jest w osobnych kolumnach. Więc będę chciał te dane przekształcić do formy tabeli płaskiej, w której to jedna kolumna będzie zawierała datę, a druga kolumna będzie zawierała wartość sprzedaży. Możemy to bardzo prosto zrobić, wykorzystując narzędzie Transpose. Moje dane będę chciał grupować według kodu produktu, a pozostałe kolumny zaznaczam, zostawiam zaznaczone. Co ważne, aby ostatnia pozycja Dynamic or Unknown Columns również były zaznaczone. Spowoduje to, że jeżeli dojdą kolejne kolumny z kolejnymi okresami, one również będą uwzględnione w moim modelu. Puszczam przepływ i widzę przekształcone dane. Wyobraźmy sobie, że będziemy patrzeć w przyszłość i będziemy chcieli ustalić naszą segmentację na podstawie przyszłej sprzedaży, czyli nie bazując na danych historycznych, a na danych prognostycznych, czyli za następne dwanaście miesięcy od ostatniego okresu, czyli będzie to od listopada dwa tysiące jedenastego do października dwa tysiące dwudziestego. Żeby ograniczyć dane do takiego okna czasowego, możemy wykorzystać narzędzie, które służy do filtrowania. Więc przeciągam narzędzie, które się nazywa Filter, na moją kanwę. I teraz zwróćmy uwagę, że po dokonaniu transpozycji kolumn do wierszy, Alteryx utworzył mi dwie kolumny, name i value. Name reprezentuje datę, a value wartość. Więc tymi nazwami będę się również posługiwał, tworząc filtr dla zakresu czasowego. Tworząc filtr mamy dwie opcje. Możemy albo odwołać się do konkretnego pola, tworząc dość prosty, jednowarunkowy filtr. Natomiast w drugiej opcji, Custom Filter, możemy tworzyć filtry z użyciem pól kalkulowanych, z użyciem różnych operatorów, tak jak w tym przypadku. Zrobimy znak większości i równości i wprowadzimy tutaj datę na sztywno. Możemy użyć również warunku i i ograniczyć zakres danych od góry I taki warunek jakby domknie nam okno czasowe, które będzie podstawą do wyznaczenia segmentacji. Klikam Run. No i mogę sprawdzić, jaki jest wynik mojej operacji, czy faktycznie te wyniki, które tutaj widzę, zawierają się w tym pożądanym przeze mnie oknie czasowym. Mam dwie kotwice, dwa wyjścia, true i false, czyli to, co jest w kotwicy true, spełnia ten warunek, natomiast false oczywiście jest poza oknem czasowym. Więc dalsze kroki naszej segmentacji będą się opierały na wynikach, które znajdują się w tym przedziale czasowym. Do segmentacji będziemy potrzebowali zagregować nasze dane w różnych układach. Będziemy potrzebowali zagregować wartości sprzedaży na poziomie produktu, jak i wszystkich produktów, po to, żeby wyznaczyć udziały w sprzedaży. No i wreszcie wyznaczyć segmenty, w tym przypadku segmenty A B C. Do tego, aby agregować dane, użyjemy narzędzia, które nazywamy Summarize Tool. Oczywiście powiążemy je z kotwicą True i zagregujemy naszą sprzedaż według produktów, więc wybieram, zaznaczam Product Code, wybieram Group By, następnie wartość sprzedaży agreguję poprzez sumę. Dodatkowo to, co nam się przyda w przypadku segmentacji X Y Z, to wyznaczymy sobie odchylenie standardowe i średnią sprzedaż. Możemy do tego wykorzystać agregację average oraz odchylenie standardowe, standard deviation. Aby policzyć udziały poszczególnych produktów w całości, które przeniesiemy do segmentów A B C, będziemy potrzebowali zagregować całą naszą sprzedaż, już nie według produktów, a całościowo. Więc dodam sobie raz jeszcze Summarize Tool i dodam sumę. Natomiast y, zmienimy nazwę tego pola, aby jednoznacznie nam wskazywało całkowitą wartość sprzedaży. Puszczę przepływ i zobaczę, jak wygląda wynik moich operacji.
Pierwszy Summarize Tool zagregował mi wartości do produktu, widzę wartość sprzedaży średnią, odchylenie standardowe, oczywiście z tych ostatnich dwunastu miesięcy. No i widzę też całkowitą sumę sprzedaży za dwanaście miesięcy. Te dwa wyniki połączymy ze sobą. Możemy to zrobić na wiele sposobów, ale użytecznym na pewno będzie Append Fields. Append Fields pozwala jakby dołączyć wynik lewej tabeli, czy połączenie dwóch tabel w każdej możliwej kombinacji. Ponieważ tabela z sumą sprzedaży zawiera tylko jeden rekord, to ten rekord zostanie dodany do każdego rekordu, do każdego produktu de facto. Oczywiście Append Tool również pozwala nam odznaczyć pola bądź zmienić ich typ danych. Natomiast tak jak to widzimy, to jest jak najbardziej OK. No i widzimy, że wartość całkowita sprzedaży tutaj została przeniesiona i dodana do każdego wiersza. Myślę, że y, musimy wykonać taką operację, która odfiltruje produkty, które nie mają żadnej wartości sprzedaży, dlatego że one po prostu powinny zostać pominięte z segmentacji. Więc najprościej możemy to zrobić, wykorzystując narzędzie do filtrowania, Filter Tool, w którym to wykorzystamy najprostszy sposób filtrowania i powiemy, że suma sprzedaży powinna być większa od zera. Zredukuje nam to liczbę pozycji. Możemy przejść dalej. Segmentacja A B C bazuje na udziale wartości sprzedaży danego produktu do całości. Na tej podstawie ustawimy, czy wyznaczymy trzy klasy, ale zanim to zrobimy, to będziemy musieli oczywiście uszeregować te produkty według wartości sprzedaży, następnie policzyć skumulowaną wartość sprzedaży i policzyć udział. Wreszcie wyznaczymy klasy A B C. Więc do sortowania wykorzystamy narzędzie, które się nazywa sort. Pozwala nam ono sortować kolumny w danych na wiele różnych sposobów. Posortujemy dane malejąco względem wartości sprzedaży. I widzimy, że nasze produkty są posortowane od najwyższego do najmniejszego. Teraz będziemy musieli policzyć czy wyznaczyć sumę narastającą, którą następnie odniesiemy do całkowitej wartości sprzedaży. Do tego wykorzystamy narzędzie, które się nazywa Multi-Row Formula. Jest to narzędzie, które pozwala wykonywać operacje między rekordami, między wierszami. Co fajne w tym narzędziu, to to, że możemy wykonać operację cofając się bądź idąc w przód, jeżeli chodzi o rekordy. I więc w tym przypadku policzymy sumę skumulowaną. Suma skumulowana to będzie suma z sumy skumulowanej wiersza poprzedniego, więc nadam sobie tutaj nazwę, plus wartość sprzedaży wiersza bieżącego. Puszczam przepływ. No i sprawdźmy, czy na końcu uzyskamy wartość sumaryczną. Tak jest. Więc widzimy, że running sum działa poprawnie. Jesteśmy o krok od wyznaczenia segmentów. Ostatnim etapem będzie policzenie udziału w całkowitej wartości sprzedaży, sprzedaży skumulowanej. Więc tworzymy nowe pole kalkulowane. Do tego użyję narzędzia, które się nazywa Formula. I tworzę pole, które się nazywa Running Sum Total Sales. Bardzo ważne, aby ustawić odpowiedni typ danych. W tym przypadku będzie to liczba dziesiętna, więc wybieram typ double. Puszczam przepływ, sprawdźmy, czy, czy działa.
Na końcu powinniśmy oczywiście uzyskać jeden. Kolejnym krokiem będzie wyznaczenie już właśnie segmentów A B C. Użyjemy do tego kalkulacji logicznej, warunkowej, if, i odwołam się do kolumny, którą stworzyłem przed chwilą. Czyli jeżeli mój running sum przez total sales jest mniejszy od czterdziestu procent, przyjmijmy, że klasa A to będą indeksy o udziale łącznym czterdzieści procent, klasa B osiemdziesiąt procent i klasa C wszystkie indeksy pozostałe. I zamykamy tutaj naszą formułę klauzulą end if. No i kolejny raz tu musimy ustawić odpowiedni typ danych. Będzie to oczywiście tekst, więc możemy zostawić, możemy zmienić na string i puścimy raz jeszcze nasz, nasz przepływ i zobaczymy, jakie klasy zostały przypisane do poszczególnych produktów. Czyli każdy produkt został przyporządkowany względem jego udziału w wartości sprzedaży. Możemy zagregować teraz nasze dane, żeby zobaczyć podsumowanie statystyk. Zobaczmy, ile produktów w poszczególnych klasach się znajduje i jaką, jaką wartość sprzedaży niosą. Więc teraz zagreguję wartości według segmentów, używając opcji count i posumuję wartość sprzedaży. Widzimy trzydzieści sześć indeksów, znajduje się w klasie A i stanowią taki udział całkowitej wartości sprzedaży. Więc segmentacja A B C na tym etapie została wyznaczona. Zajmijmy się teraz segmentacją typu X Y Z.
Wyznaczenie segmentów X Y Z będzie stosunkowo łatwe. Jedyne, co musimy zrobić, to dodać dwa pola kalkulowane. Przeciągam Formula Tool i łączę z wcześniejszym krokiem. Będzie to wskaźnik zmienności, który liczymy w następujący sposób. Będzie to odchylenie standardowe, które wyznaczyliśmy wcześniej, podzielone przez średnią. Mając policzony wskaźnik zmienności, możemy przejść do policzenia segmentów X Y Z. Puszczamy przepływ. Widzimy, została dodana kolumna wraz z segmentami. Połączmy teraz ze sobą dane sprzedażowe według miesięcy z wynikiem naszej segmentacji. Na tej podstawie będziemy mogli zasilić nasz system raportowy bądź dokonać kolejnych analiz już z użyciem grupowania według segmentów. Żeby połączyć ze sobą trzy zestawy danych, czy trzy tabele, mogę użyć narzędzia, które się nazywa Join Multiple. Zaciągnę tutaj dane sprzedażowe jako punkt wyjścia i dociągnę sobie dane pochodzące z segmentów. Oczywiście muszę ustalić klucz, którym będzie Product Code i dodaję trzeci zestaw, trzecią tabelę. To narzędzie również pozwala mi na selekcję pól, które chcę przenieść do mojego modelu, więc powielające się pola możemy odznaczyć, zostawiając tylko i wyłącznie same segmentacje. I na końcu uzyskuję tak naprawdę wyjściową tabelę, która została przetransponowana wraz z segmentacją. To, co mogę zrobić, to mogę teraz przenieść wynik mojej analizy do narzędzia raportowego bądź po prostu do pliku Excel jako wsad do dalszych analiz.
Segmentacja zapasu to tak naprawdę wstęp do dalszych analiz. Segmentacja pozwala nam ustalić priorytet, jeżeli chodzi o zarządzanie zapasami. Kolejnym krokiem może być ustalenie poziomów bezpieczeństwa zapasu, optymalnych poziomów zapasu, punktów zamawiania. Na pewno będziemy o tym kręcić więcej materiałów, także śledźcie nas na naszym blogu. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie do nas na info małpa vizyble kropka com. Trzymajcie się, do następnego.